Boże, z Tobą oddycham spokojem, z Tobą patrzę przed siebie, z Tobą nie jestem sam. Boże, chroń mnie. Szczęść Boże, moi drodzy. Dzień dobry. Witamy Cię, Boże, w naszym porannym spotkaniu, które rodzi się ze świadomości, jak kruche i ulotne jest życie. Świat przynosi niespodzianki, i te radosne, i te trudne, ale w każdej z nich pragniemy szukać Twojej obecności. W tej modlitwie powierzamy Ci nasz dzień, nasz niepokój i nasze nadzieje. Bądź z nami. Boże, chroń mnie, w Tobie mój pokój. Boże, prowadź mnie, w Tobie mój czas. Boże, chroń mnie, w Tobie mój pokój. Boże, prowadź mnie, prowadź mnie, w Tobie mój czas. Kochani, zapraszam do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, życie i oddechu. Dziękujemy Ci za nowy dzień. Nie znamy jego treści, ale ufamy Twojej opiece. Otocz nas swoją obecnością, gdy zaskoczy nas życie, gdy nadejdą niespodziewane wiadomości, nieznane ścieżki, nieplanowane spotkania, gdy coś przemija, niech nie znika Twoja miłość. Kiedy coś się zaczyna, niech zaczyna się z Tobą. Zanurz nas w Twoim pokoju. Amen.
Życie nie ostrzega, po prostu płynie, czasem łagodnie, czasem nagle się zmienia. Trzymam się światła, które nie gaśnie, trzymam się dłoni, której nie widać. Boże, jestem z Tobą. Życie przemija, ale Boża opieka trwa na zawsze. Niech Bóg, który zna każdą chwilę przed jej nadejściem, będzie Twoją tarczą i Twoją siłą. Niech Jego opieka Cię otula, a Jego miłość daje Ci pokój. Idź w ten dzień z ufnością. Dziękujemy za wspólne spotkanie i modlitwę. Niech dzisiejszy dzień będzie odpowiedzią na Bożą miłość, a nasze serca niech będą otwarte na to, co nowe i nieznane. Z Bogiem. Twoja obecność idzie przede mną. Twoje światło nie zna zmierzchu. Twoje serce bije we mnie. Twoje słowo niesie spokój. Twoja obecność idzie przede mną. Twoje światło nie zna zmierzchu. Twoje serce bije we mnie. Twoje słowo niesie spokój. Mój Boże, Twoje serce bije we mnie. Twoje słowo niesie spokój. Każda chwila jest szansą, by zaufać Bogu i zacząć od nowa. Mój bracie, moja siostro, jeśli te słowa były dla Ciebie wsparciem i światłem, zasubskrybuj nasz kanał Oaza Jezusa Modlitwy. Kliknij lubię to i podziel się tym spotkaniem z innymi. Twoja obecność buduje naszą wspólnotę. Dziękujemy. Życie jest drogą. Idź nią z Bogiem, krok po kroku, w zaufaniu i pokoju. Do usłyszenia, moi drodzy.
Boże, jesteś ciszą poranka, światłem ukrytym w chwilach. Jesteś obecnością w przemijaniu, ramieniem w niewiadomym. Boże, jesteś ciszą poranka, światłem ukrytym w chwilach. Boże, życie jest pełne niespodzianek. Życie ucieka i przemija. Boże, chroń mnie i miej mnie w swojej opiece. Boże, jesteś ciszą poranka, światłem ukrytym w chwilach.